Witajcie. Przyjrzymy się dzisiaj bliżej losom Górnego Śląska, a konkretnie miasteczka Bieruń Stary w tych trudnych latach 1939-45. Mamy tu fragmenty pracy Ryszarda Kaczmarka.
Tak, które rzucają światło na pierwsze dni wojny, okupację, politykę narodowościową, no i też polski opór.
Zacznijmy może od września 1939. Jak to wyglądało militarnie, to szybkie przejęcie władzy?
No cóż, kluczowa była bitwa pod Pszczyną, 2 września. Polska Grupa Operacyjna Śląsk po prostu musiała się wycofać. Niemieckie dywizje pancerne parły do przodu.
Czyli szybka klęska.
Tak, już 3 września Wehrmacht wszedł do Bierunia Starego. Miasto było w zasadzie opuszczone, zostały tylko jakieś rozproszone małe oddziały obrony narodowej.
Rozumiem. Czyli błyskawiczne zajęcie terenu. A jak Niemcy zaczęli, no wiesz, organizować tę swoją władzę? Mówi się o terrorze, ale też o budowie administracji.
Dokładnie. To szło jakby dwutorowo. Z jednej strony od razu na tyłach frontu działały te specjalne grupy policyjne, Einsatzgruppen.
Aha.
Na przykład grupa Udo von Woischa. Oni brutalnie pacyfikowali teren. Aresztowali, często eliminowali polskich działaczy, inteligencję powstańców śląskich. Tych ludzi, których Niemcy uznali za niebezpiecznych.
Skąd oni wiedzieli, kogo łapać?
No właśnie, bardzo im pomogły przejęte polskie archiwa kartoteki. Mieli listy. W Bieruniu aresztowano m.in. przedwojennego burmistrza Rudolfa Piprka albo Wincentego Regułę, który był szefem Związku Powstańców Śląskich.
Mhm. A ta druga strona? Ta administracja?
No właśnie, równolegle tworzono cywilne struktury. Landratem, czyli starostą powiatu pszczyńskiego, został Bernard von der Schau.
Okej.
A w samym Bieruniu, starym, komisarycznym burmistrzem mianowano Willi Gruininga. To był miejscowy Volksdeutsch.
Czyli etniczny Niemiec?
Tak, mieszkający tam przed wojną. Szybko wprowadzono niemieckie prawo, a w urzędach zatrudniano, głównie Volksdeutschów.
To pokazuje taką próbę, wiesz, szybkiej integracji z Rzeszą. Ale chyba jednym z głównych narzędzi tej polityki była niemiecka lista narodowościowa, DVL. Jak to działało?
Tak, DVL była absolutnie kluczowa. Chodziło o sklasyfikowanie całej ludności Górnego Śląska. Były cztery grupy.
4.
Tak, grupy I i drugie to byli aktywni Niemcy albo osoby niemieckiego pochodzenia. Oni dostawali pełne obywatelstwo Rzeszy. Ale, co najważniejsze dla Śląska, większość autochtonów, tych rdzennych mieszkańców,
Ilu ich było mniej więcej?
w powiecie pszczyńskim to było, uwaga, około 76%. Oni trafiali do trzeciej grupy.
I co to oznaczało?
Otrzymywali obywatelstwo niemieckie, ale tylko warunkowo, na 10 lat na próbę. Była jeszcze grupa czwarta, dla tak zwanych spolonizowanych Niemców.
Dokładnie. I to był główny problem. Ta polityka Diwiel, a zwłaszcza ten masowy pobór mężczyzn z trzeciej grupy do Wehrmachtu, no, budził gigantyczne kontrowersje, niezadowolenie.
No bo jak to?
Ci ludzie nie mieli przywilejów grupy I i drugiej, żadnych ulg, nic, a musieli służyć w niemieckiej armii. To rodziło ogromne poczucie krzywdy, niesprawiedliwości, no i kompletnie podważało tę niemiecką propagandę o tworzeniu jakiejś tam wspólnoty narodowej.
Wobec takiego nacisku, prób złamania ludzi, jak reagowała polska społeczność w Bieruniu? Był jakiś opór?
Oczywiście, że był. I to, wiesz, na różnych poziomach. Najbardziej powszechny był taki opór bierny, codzienny.
Czyli
Ludzie na przykład na przekór zakazom mówili po polsku, chociaż groziły za to kary. Bardzo ważne było też przywiązanie do Kościoła katolickiego.
Kościół jako ostoja polskości.
Tak, Niemcy dokładnie tak to postrzegali. I słusznie. Były takie symboliczne wydarzenia, jak na przykład aresztowanie proboszcza, księdza Pawła Macierzyńskiego, pomagał więźniom z pobliskiego KL Auschwitz, albo manifestacyjny pogrzeb innego księdza, Jana Kudery. To pokazywało siłę Kościoła.
Czyli takie trwanie przy swoim. A czy był też opór zorganizowany, zbrojny?
Tak, oczywiście działała konspiracja. W rejonie Bierunia aktywna była trzecia kompania batalionu Armii Krajowej, kryptonim Kobra.
Co oni robili?
Prowadzili akcje sabotażowe. Na przykład wysadzili słupy energetyczne, które zasilały ważną fabrykę materiałów wybuchowych Lignoza. Była też dywersja, no i przygotowania do ewentualnego powstania. Starali się też zastraszać niemieckich urzędników, kolaborantów.
Listy z pogróżkami i tak dalej.
Tak, takie rzeczy też się zdarzały.
Wojna jednak, zbliżała się ku końcowi. Jak wyglądały te ostatnie miesiące w Bieruniu?
Narastała apatia, strach, zwłaszcza przed tym zbliżającym się frontem wschodnim. Nastroje były fatalne, potwierdzają to nawet raporty samego niemieckiego burmistrza Gruninga.
I doszło do tragedii.
Niestety tak. Tuż przed samym wyzwoleniem, w styczniu 1945, SS-mani eskortowali kolumnę więźniów z ewakuowanego KL Auschwitz i niedaleko bieruńskiej cegielni rozstrzelali 10 z nich.
Straszne.
Ciała ekshumowano dopiero po wojnie. Kilka dni później, 27 stycznia 1945, do miasta wkroczyły już wojska radzieckie.
Czyli historia Bierunia Starego z lat 1939-1945 to jest taki
Mikrokosmos losów całego Górnego Śląska pod okupacją.
Dokładnie.
Widzimy tę brutalność niemieckiej polityki, próby narzucenia nowej tożsamości przez DVL.
Ale też widzimy tę różnorodność form oporu, od tego codziennego trwania przy polskości, przy języku, przy wierze, po zbrojną konspirację.
A skutki tego wszystkiego?
No cóż, wojna i okupacja pozostawiły niezwykle głębokie ślady. Zwłaszcza ta skomplikowana polityka narodowościowa, ta DVL, ona rzutowała na dekady powojenne, na procesy weryfikacyjne, na poczucie tożsamości mieszkańców. To są sprawy, które no, w pewnym sensie wciąż są żywe.
Właśnie, i to chyba jest kluczowe pytanie na koniec. Jak te niezwykle złożone doświadczenia wojenne, te arbitralne klasyfikacje narodowościowe narzucone przez okupanta, jak to wszystko wpłynęło na długoterminowe kształtowanie się tożsamości społeczności Górnego Śląska? To pytanie wydaje się, że pozostaje otwarte.